Cześć, witam w swoim kanale. W tym filmie powiem Wam, jak nawozić seler we wrześniu. Może się wydawać, że temat już nieaktualny, że selera nie trzeba nawozić we wrześniu, ale jest zupełnie odwrotnie. Właśnie teraz, we wrześniu, seler potrzebuje intensywnego nawożenia, dzięki któremu główki będą większe, główki będą ładniejsze, dorodniejsze, plon będzie większy i będzie większe zadowolenie nasze z uprawy. Więc czym nawozić seler? <clears throat> I, przepraszam, seler, jeżeli nie mamy selera naciowego, no to mamy seler korzeniowy. Tak jak w moim przypadku. Chociaż nać mam przeogromną, jak widzicie, no ale główki też są ładne. Tu mamy około sześć centymetrów, tu mamy z osiem, tu mamy z sześć, tu jest mała cztery, tu jest trochę większa. I czym nawozimy seler? Ogólnie teraz ja proponuję Wam użyć dwóch nawozów. Pierwszym są to kwasy humusowe. Kwasy humusowe, które, właściwie dzięki którym seler będzie w stanie pobrać o wiele więcej składników pokarmowych z podłoża. To, co jeszcze tu zostało, on sobie ładnie pobierze. Pobierze to, co w obecnej chwili <coughs> przepraszam, potrz-, potrzebuje, czyli wszystkie pierwiastki te, które są potrzebne do budowy korzenia. Potas, fosfor, yy, żelazo, krzem. Te wszystkie pierwiastki są teraz potrzebne do formowania korzenia. To jest, jakby na to nie patrzeć, to jest na-, naturalna rzecz. Jeżeli chcemy w, we wszystkich warzywach praktycznie rozwinąć korzeń, nawozimy go potasowo, nawozimy fosforowo, nawozimy żelazem, krzemem, odrobiną siarki. I takie nawozy podajemy. Więc kwasy humusowe. Druga sprawa, jeżeli mamy swoje nawozy, jeżeli mamy swoje gnojówki, możemy tutaj dać gnojówkę z wrotycza, gnojówkę ze skrzypu, gnojówkę z czosnku, gnojówkę z mniszka lekarskiego. Te wszystkie gnojówki nie dość, że nawożą, dostarczają potasu, dostarczają fosforu, to jeszcze gnojówka z czosnku, z wrzosa chroni nam bulwy, bulwy, przepraszam, korzeń przed atakiem, atak, atakami szkodników. Świetnie się tutaj teraz sprawdzi również popiół drzewny. Popiół drzewny z brzozy, z drzew liściastych. On ma bardzo duże ilości potasu.
I możemy rozsypać ten popiół, możemy go rozrobić z wodą, ale istnieje ryzyko, że seler tego potasu nie będzie w stanie pobrać. Taki potas jest ciężko przyswajalny. Jeżeli macie problemy u siebie na selerach, że on pokazuje, że brakuje mu potasu, brakuje mu minerałów, warto jest wykonać oprysk dolistny. Są gotowe preparaty do zakupienia do oprysku na nawożenia potasowego i przez nać o wiele szybciej ten potas zostanie pobrany. Dzięki temu o wiele szybciej roślina go dostanie ten potas, o wiele szybciej będzie mogła go wykorzystać. Kwasy humusowe pomogą jeszcze w, w lepszym przyswaja-, przyswajaniu pierwiastków, które zostały jeszcze w ziemi. Dlatego polecam Wam skumulować te trzy metody, te, te kilka nawozów, o których Wam powiedziałem, użyć je od razu razem i wtedy będziemy mieli najlepsze efekty. Najszybciej ten potas, fosfor zostanie dostarczony i korzeń będzie się najlepiej rozwijał. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam do subskrypcji, do komentowania, do lajkowania i do oglądania innych filmów. A ja uciekam, bo zaczynają komary dość mocno gryźć. Dziękuję i do zobaczenia. Hej!